Ze względu na pogarszającą się sytuację epidemiczną Szpital Mrągowski imienia Michała Kajki znów będzie przyjmować pacjentów covidowych. Zakażeni SARS-CoV-2 będą leczeni w mrągowskiej placówce już od 22 listopada.
Decyzją wojewody w poniedziałek, którą otrzymaliśmy, dostaliśmy polecenie utworzenia szpitala covidowego. W tej chwili trwają przygotowania do przyjęcia pacjentów covidowych. Tak jak widać tam u góry mamy ostatni dzień zabiegowy. Dzisiaj jest dzień ginekologii. Mamy jeszcze ostatnie porody, więc porody też prawdopodobnie ostatni poród będzie. Fizycznie ruszamy 22. Chcemy przyspieszyć otwarcie oddziału internistycznego, czyli jednej z części oddziału covidowego i oddział covidowy OJOM na 4 łóżka. Czyli te ruszają w poniedziałek, kolejne do 30, tak jak jest decyzja wojewody.
Mrągowski szpital jest gotowy do uruchomienia placówki covidowej, bo w odpowiedni sprzęt i środki został wyposażony przy poprzedniej fali pandemii. I tak jak poprzednio w szpitalu będzie funkcjonować 75 łóżek covidowych, w tym 4 respiratorowe.
Wszystkie oddziały, zaczynając od interny, chirurgii, OJOM-u, ginekologia, położnictwo, noworodki będą zamknięte, SOR też. Zostanie tylko oddział pediatryczny, dlatego że jest, tak jak tutaj widzimy, w odrębnym budynku, jesteśmy w stanie przynajmniej wprowadzić bezpiecznie pacjenta na oddział na takich zasadach, jakie obowiązują. Natomiast tak jak poprzednio będą działały poradnie, które są przy szpitalu, chyba że nastąpi jakieś zakażenie czy choroba któregoś z lekarzy, którzy dojeżdżają do tych poradni, no wtedy może być, że będą nieczynne. Tomografia ambulatoryjna do odwołania będzie działała tak jak do tej pory. Gastroskopia, kolonoskopia ambulatoryjna też będzie działała do tej pory, rehabilitacja też. Czyli te komórki, które mogą przyjąć pacjenta ambulatoryjnego tak długo, dopóki nie będzie jakiejś decyzji odwołującej, wstrzymującej przyjmowanie pacjentów planowych.
Dynamika zakażeń stale rośnie, dlatego podejmowane działania mają na celu zabezpieczenie w porę potrzeb pacjentów zakażonych SARS-CoV-2. Pandemia nie zniknęła, a zdrowie nasze i naszych bliskich jest przecież najważniejsze. Dlatego nie zapominajmy przy tym o maseczkach w miejscach użyteczności publicznej, o dezynfekcji rąk i utrzymywaniu dystansu społecznego.